Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kompania Braci znów na spacerze. Maciej na nadawaniu. Można powiedzieć, że jesteśmy na starych śmieciach. Już tak wcześniej kopaliśmy. Można to zobaczyć na filmie bodajże Powrót Jedi. Na tym polu, co wcześniej kopaliśmy, tam gdzie jest tak zielono, jest zasiana trawa. Rolnik zapewne ma jakieś zwierzaki u siebie w domu. Tam nie będziemy ryć, niech sobie to rośnie spokojnie. Jesteśmy pole obok. No i pokazał się pierwszy sygnał, pierwsza znajdka. Zobaczcie, co to jest. Wygląda jak jakaś mini armatka, ale mi się wydaje, że to może być czasami jakiś gwizdek. Tutaj z tej strony ma jakieś wyryte, no jakieś dziurki są nacięte, dziurka jest nacięta i tak mi się kojarzy, że to może być jakiś gwizdek. A jak nie gwizdek, no to proszę o jakiś komentarz i wyprowadzenie mnie z błędu. Dobra, do następnego sygnału.
Witam, Kompania Braci, Marcin z tej strony. Jesteśmy na polu, w którym chodziliśmy na jednym z pierwszych naszych filmów. W zasadzie na dwóch filmach tutaj byliśmy. I bardzo fajne efekty mieliśmy. Chyba najlepsze z wszystkich pól tutaj było. Byliśmy, nie pamiętam, w kwietniu tutaj chyba chodziliśmy. Fajnie nakosiliśmy. Co prawda jesteśmy po prawej stronie od tej wierzby, gdzie ta wierzba była. Tam mamy tą wierzbę, gdzie ta wierzba była takim wyznacznikiem, gdzie najwięcej rzeczy się znajdowało. Bo tamta lewa część jest obsiana trawą, tak jak rolnik mówił. Wtedy jak on to orał, to z nim porozmawialiśmy, dostaliśmy pozwolenie na chodzenie. W każdym razie tam nie możemy pohasać, no bo nie będziemy jego pracy niweczyć. A ja zaczynam pierwszy sygnał od fragmentu łyżki albo nożyka, czyli kompletuję to, co znalazłem ostatnio. Dobra, lecimy dalej i mam nadzieję, że będzie się czym pochwalić. Do usłyszenia.
Słuchajcie, ja wcale stąd nie odszedłem, nawet nie zdążyłem zakopać tego poprzedniego ruchu ziemi, który zrobiłem. Bo tutaj obok zaraz miałem kolejny sygnał, a niestety śmieciowy. Kawałek tubki po jakiejś paście do śmietnika wrzucone i będzie stąd zabrane. Ok, śmigamy dalej. No, widać Macieja, przynajmniej ja go widzę, nie wiem czy kamera. Właśnie jest na wysokości tej wierzby i coś wyciągnął z tego co widzę, czyli ciągle w tamtej lokalizacji pole ma coś do zaoferowania. Wtedy naprawdę co parę kroków się coś trafiało. Ja mówiłem, że to Eldorado tutaj to pole i faktycznie tak było. Ciekawe co tym razem będzie. Dobra, ale trzeba sprawdzić swój sygnał. Oj, Maciej coś ma na pewno, bo kamerą, telefonem się bawi, widzę. Cholerka. Coś mi nie idzie. Dobra. Już wiemy, gdzie jest. Jakaś obejma. Dobra, lecimy dalej.
Okazał się kolejny fancik. Tym razem mamy monetkę, ale jak widzicie, stan jest kiepski.
Nie wiem, czy to zapewne nie będzie ten grosz Prus Południowych, co tam był bity w 1796, 97 roku. No ale niestety nic z tej monety nie wyczytamy. Szkoda, bo jak się monetkę znajdzie, to potem jest stan ważny. Tutaj do góry, nie wiem, czy to będzie widoczne, jest korona. Chociaż <clears throat> czy mógłby to być Poniatowski z tymi inicjałami jego? No trudno jest powiedzieć, niestety. No moneta jest sponiewierana przez czas. No, ale jest. To najważniejsze. Dobra, idę dalej. Nie przynudzam. Do następnego sygnału.
Wykopałem teraz taką dziurkę. Miałem dwa sygnały. Potężny pocisk. Nie wiem, od czego to jest. Naprawdę waga słuszna. Jakbym miał obstawiać, to jakiś z samolotu by był prawdopodobnie. Choć może nawet trochę za mały jeszcze, ale naprawdę jest słuszny. Pyk. Do dziurki i obok coś zardzewiałego. Pyk. A, w sumie to do śmietnika. Dobra, lecimy dalej. No witam, trafiłem coś okrągłego, okrągłe rzeczy u mnie rozbudzają wyobraźnię zawsze. A niestety to jest jakiś aluminiowy krążek, ale to nie jest monetka. Ale spoko. Bo obok mam też fajny sygnał. 80, między 60 a 80 skaczący. 10 cm pokazywało. Zobaczymy, ile w tym prawdy. Coś mi wykrywka zaczyna szwankować.
A może nie szwankować, tylko po prostu może bateria. Nie wiem. Dziwna sprawa. Coś tu niby jest. No i cierpliwość została wynagrodzona. Te dwie możliwości, albo poniatowski, bo niestety moneta jest w kiepskim stanie. Ojej. Muszę dać trochę pod słońce, żeby cokolwiek na niej widzieć. Albo grosz poznański. Tak, grosz poznański. A moment. Polen. Nie mogę przeczytać żadnych skarby. No w każdym razie jest moneta, stan jest jak widać, albo i nie widać, nie wiem, co kamera nagra. W każdym razie lecimy dalej, do następnego.
Słonko już jest wysoko. Pogoda jest super. Temperaturka trochę <laughs> mocno przygrzewa. A tutaj pokazał się kolejny pieniążek. Widzicie go? Stan mi się wydaje, że będzie super. 2 grosze. Druga RP. Piękny jest. A to będzie, coś wam za chwilę jeszcze pokażę i powiem. Tu są te 2 grosze od przodu. Awers, a rewersik. Tak to wygląda. Do góry powinna być data 1927 rok. A mniej więcej w tej samej linii, tam gdzie jest to zielone, wy tego nie widzicie, to w zeszłym roku znalazłem to 2 złote srebrne Polonie, druga RP. I tam wtedy dowiedziałem się, jak piękne monety były bite przed II wojną światową. Dobra. Ostatni rzut na monetkę. Porobię zdjęcia i muszę iść się przejść, czegoś napić i najeść. Dobra, do usłyszenia. Następna rajka po jedzeniu. I znowu się coś pokazało. Widzicie tutaj? O, mamy pieniążek. O kurczę, stan super jest. Te monetki akurat pięknie wyszły. Zobaczcie jak tamten. Jeden Pfennig, Deutsche Reich, 1885 rok. Z drugiej strony. Dalej co spadasz. Pięknie się zachowała moneta. Super. Niczego jej nie brakuje. Piękna patynka. Wszystko jest wyraźne. Super wygląda. Dobra. Do następnego sygnału.
Jest fajny sygnał. 5 cm. Wskazanie to 56.
Zobaczymy z tego pola na tych wskazaniach, w zasadzie tam z drugiej strony tej wierzby, wychodziły prusaki i chyba dwudziestolecie międzywojenne, z tego co pamiętam. Co prawda wtedy była inna wilgotność ziemi. To zapewne ma znaczenie, przynajmniej tak myślę. Ogólnie zmieniłem też płaszczyznę chodzenia po polu. Chodzę jak gdyby w poprzek. Nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie. A w każdym razie zaczęły mi się pojawiać co krok sygnały. Tym razem niestety kawałek blachy. Do następnego. Są i takie rzeczy. Klema i przewód. Lecimy dalej. Jakiś dziwny sygnał. Niestabilny. Duży śmieć jakiś. W glebie mi się tutaj pojawiają cegły. Jakaś porcelanka prześwituje. Ciekawe, co tutaj było na tym polu. Na starych mapach trudno tutaj cokolwiek ustalić, co tu było. Niby pola, ale patrząc na ilość tych rzeczy, które wychodziły na tych poprzednich filmach, o. I nadal co wychodzi, no to coś tutaj musiało być, jakaś, nie wiem, karczma, stara droga, że my tutaj medaliki trafialiśmy, szkaplerzyk jakiś tam się trafił, z tego co pamiętam, dwudziestolecie międzywojenne, XVII wiek trafialiśmy. Teraz jakaś mosiężna łyżka. W zasadzie już bym powiedział, że łycha, a już powykręcana.
Dobra. Lecimy dalej, nie będę przynudzał. Może coś się jeszcze trafi, bo naprawdę pole jest dość obfitujące w różne ciekawostki. Co rusz się praktycznie coś trafia. Może nie z takim natężeniem jak na Powrót Jedi czy na Rewanż Udany bodajże, to były te dwa filmy. Bo pewnie pod słońce to tu nic nie widać. Słychać moje peplanie, którego tak i tak pewnie mało kto słucha. Co jak się mówi, zgubiłem wątek. Aha, no tam nakosiliśmy przekrój. Kurczę, no 300, po 300 lat bodajże. Fanty z takiego czasu okresu wychodziły. Więc naprawdę wszystko tu jest i wszystkiego się można spodziewać. To jeszcze nie jesteśmy na tej najlepszej części tego pola, bo zamierzaliśmy być po lewej stronie od tej wierzby. No ale niestety jest zielono. Tak jak rolnik mówił, trawę zasiał dla zwierzaków. To trzeba to uszanować i nie wolno mu tam wchodzić. I latamy po prawej stronie od wierzby. No coś też się znajduje. Dobra, tam się rozgadałem, nie wiadomo po co. Jak będzie sygnał, to pokażę. Pozdrawiam. Jest kolejny sygnał. Najprawdopodobniej. A teraz to już na pewno. Jest tu guziczek. Cywilny. W takim stanie. Łóżko było. Dosłownie się rozpadło. No nic. Z powrotem do ziemi. Rozleci się do końca. Do następnego sygnału.
A teraz znalazłem kogutka. Pamiętacie te zabawki PRL-owe? Tak zwane gwizdki. To chyba był jakiś gwizdek. Już kogutek sponiewierany jest. Szkoda, że zniszczony. Też były takie kogutki, co się układało. No to była zabawka dla niemowląt, co się od największego kółka do najmniejszego układało na taki patyk, czy tam pręcik plastikowy i zwieńczeniem tej wieży był kogutek. Taka znajdka, ciekawostka. Zaraz się pole skończy. Zobaczymy, coś jeszcze wypadnie. Zapewne będziemy zmieniać miejsce. Dobra, no to do jakiegoś następnego sygnału. Do usłyszenia.
Zmiana miejscóweczki, tak jak mówiłem. Mamy piękną łąkę. Jesteśmy po drugiej stronie kanałku. Tam, gdzie przed nami są pola, na których kopaliśmy wcześniej. Tak tutaj wszystko dookoła wygląda. Super pięknie. Dobra, nie przynudzam. Pokazał się pierwszy pieniądz. Złotówka, perelek, aluminiowa. Stan zniszczą. Dobra. Do jakiegoś lepszego, konkretnego fanta. Do usłyszenia.
Teraz spacerek rowkiem, którym, o ile dobrze pamiętam, w kwietniu jeszcze płynęła woda, jak tutaj byliśmy. Ogólnie rzecz biorąc, chcę się przedostać jak gdyby po tej lewej stronie tej wierzby być, skoro tam w jednej linii praktycznie znajdowaliśmy fanty. Stwierdziłem, że po tej drugiej stronie tego rowku, skoro jest łąka, to się przejdę w tej linii. Zobaczymy, czy przyniesie to jakiś efekt.
Jak patrzę, to gdzieś tutaj to już powinno być. O, jeszcze kawałeczek teoretycznie. Tu mamy jakąś odnogę do kanałku. <clears throat> Dobra. Już bym musiał wyjść. Patrzyłem na drugą stronę. I ta wierzba, powiedzmy, że jest w tej linii. No nic. Pożyjemy, zobaczymy. Zobaczymy, co na tej łące się trafi. Czy w ogóle coś się trafi. Dobra, do usłyszenia.
Teraz mamy jakąś ciekawostkę. Powiem wam, że aż sam się dziwiłem, że to kopałem. Patrzcie, jak to z tej strony jest strasznie skorodowane. Masakra. A z tej strony mamy jakąś ozdóbkę. Nie wiem, czy to będzie liść jakiś dębu. Spróbujemy to oczyścić. Tak to wygląda, tak się prezentuje. Nie wiem, czy to będzie jakaś ozdoba myśliwska, czy może jakiś element broni białej, jakaś ozdoba mosiężna. I tutaj jakieś skorodowane ostrze. A może to od pistoletu skałkowego. Nic. Ciekawe są takie znajdki, tylko że trudne do ustalenia jest ich pochodzenie i wykorzystanie. No nic. Zdjęcia porobię, zostawię to i będzie sobie leżało. Może ktoś znajdzie i się dowie, co to jest. Dobra, chyba będziemy z łąki spadać, bo nic tutaj nie było. A tutaj tak już na powrocie coś takiego trafiłem. Ciekawostka. Dobra, do następnego sygnału.